Bo jeśli nie ma Boga, a każdy jest tylko przypadkową kupą atomów, to wszystko, co naprawdę się liczy, to ja, ja, ja. Ich bogate, potężne korporacje z pięknymi logami naukowego kultu słońca sprzedają nam idoli do czczenia, powoli przejmują świat i po cichu przejmują naszą wiarę i system wartości. A my jak nieświadome barany, przyswajając ich naukę, oddając głos na ich polityków, kupując ich produkty, słuchając ich muzyki, oglądając ich filmy, poświęcamy nasze dusze na ołtarzu materializmu. I powiesz, jaki by mieli w tym cel? To jakieś teorie spiskowe. Znam ludzi pośród masonów, oni wcale tacy nie są. Znam jezuitów, to fajne chłopaki. Znam ludzi, którzy pracują w tych wszystkich korporacjach, to normalni ludzie. Tak, bo każda ta organizacja, czy jezuici, czy jakikolwiek inny zakon, czy to korporacja, czy ONZ, czy Kościół rzymskokatolicki, czy Organizacja Świadków Jehowy, czy Klub Rzymski, czy Grupa Bilderberg, czy jakakolwiek loża masońska, zbudowana jest zawsze na ten sam hierarchiczny sposób. Na dole są ludzie, którzy nie są świadomi, bo nie są wprowadzani w wiele rzeczy. To nieświadome mrówki robotnice w mrowisku. Ale wraz ze stopniem wtajemniczenia rośnie świadomość, komu tak naprawdę służysz. I tylko ci na samej górze świadomie służą Lucyferowi i świadomie przygotowują świat na rządy Antychrysta. Cała reszta robi to mniej świadomie lub nie ma o tym pojęcia. Jezuici to zakon, który kontroluje wszystkie inne zakony, wszystkie loże masońskie, ONZ, UNESCO, największe uniwersytety, organizacje rządowe i pozarządowe, Kościół katolicki, korporacje i media. Żyjemy w czasach ostatecznych, czasów ostatecznych. Jezus wskazuje nam na nich nie raz, a dwukrotnie w objawieniu Jana, byśmy strzegli się ich uczynków i ich nauki. Oni śmieją się nam prosto w twarz. Tak jak najpierw tworzą i propagują wizerunek ikon sukcesu i popkultury, by następnie wrzucić ich na pierwsze strony swoich magazynów, swoich kanałów telewizyjnych, swoich mainstreamowych mediów, by zrobić z nich bożków, których będziecie czcili, tak samo precyzyjnie kreują ikony nauki, by potem oświetlać ich blichtrem swoich prestiżowych uczelni i swoich tak zwanych placówek naukowych, by następnie nadać im swoje tytuły i uwiarygodnić ich rangę swoimi nagrodami. By w końcu kręcić o nich swoje produkcje w swoich studiach filmowych, byś ty to bezkrytycznie wszystko łykał jak pelikan.